Naukowiec, który ubiega się o grant i realizuje projekt badawczy, może skorzystać ze wsparcia takiej jednostki jak Centrum Transferu Technologii. Na Uniwersytecie Jagiellońskim funkcję takiego centrum pełni CITTRU. Dla wyjaśnienia, centra transferu technologii to jednostki, które co do zasady odpowiadają za ochronę prawną wyników badań, za ich komercjalizację, ale także, co w naszym przypadku, za badania zlecone, ich ofertowanie i kontraktowanie. Jako CITTRU odpowiadamy również za działalność Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości, czyli szeroko pojętą edukację na rzecz przedsiębiorczości. Współpraca nauki z otoczeniem społeczno-gospodarczym jest wpisana w DNA takiego podmiotu jak CITTRU. Dlatego też angażujemy się w przygotowanie i realizację projektów badawczo-wdrożeniowych. Wnioski o granty aplikacyjne zazwyczaj są bardzo wymagające. Są tam części dotyczące charakterystyki rynku zbytów, potrzeb konsumenckich, predykcji sprzedażowych. Dlatego warto, aby w tym zakresie zwrócić się o pomoc do jednostki takiej jak Centrum Transferu Technologii. Przed złożeniem wniosku o grant naukowiec może uzyskać od nas wsparcie w następujących obszarach. Po pierwsze, angażujemy się w identyfikację i opis produktów i usług, które mogą powstać na bazie wyników projektu. Po drugie, dla badacza realizujemy analizę stanu techniki w oparciu o bazy patentowe. Taka analiza daje wiele dodatkowych informacji o tym, co już jest na rynku, nad czym pracują nie tylko inni naukowcy, ale przede wszystkim gracze komercyjni, czyli nad czym pracują firmy w swoich laboratoriach. W dalszej kolejności angażujemy się w przygotowanie analizy rynku, czyli identyfikację i charakterystykę firm, które mogą być potencjalnymi odbiorcami innowacji opracowanych w projekcie oraz użytkowników końcowych produktów i usług, które bazują na tych rezultatach. Pracownicy Centrów Transferu Technologii angażują się także w przygotowanie tej części wniosku, która dotyczy analizy konkurencji. Taka analiza to przede wszystkim opisanie podobnych rozwiązań odpowiadających na tę samą lub podobną potrzebę klienta lub ten sam lub podobny rynek zbytu. Specjalista do spraw transferu technologii pomaga naukowcom określić także background i jego znaczenie dla procesu komercjalizacji. To bardzo ważne, aby już na etapie pisania wniosku grantowego wiedzieć, jaka wiedza, jaka własność, jakie patenty należące do grantobiorcy mogą być niezbędne i przydatne w późniejszym procesie wdrażania nowych produktów i usług. Wspólnie z brokerem zatem badacz nie tylko zdefiniuje ten background, ale także określi zasady jego wykorzystania, zasady komercyjnego wykorzystania, jak i tych do celów projektowych. Mówiąc o backgroundzie, należy też wspomnieć o identyfikacji i wskazaniu wszystkich wyników, które mogą stać się podstawą nowego produktu lub usługi i które będą przedmiotem przyszłej komercjalizacji, czyli o tak zwanym foregroundzie.
Dla zidentyfikowanych wyników pomagamy opracować plan ich ochrony prawnej, w szczególności tej patentowej, jeśli jest możliwa. Pomagamy także opracować i opisać plan lub strategię komercjalizacji, jeśli taka jest wymagana we wniosku o dofinansowanie. Obszar, w który bardzo chcemy być angażowani, to definiowanie wskaźników, które naukowcy obiecują osiągnąć jako wyniki projektu. W szczególności wskaźniki takie jak patenty, przychody, współpraca z firmami. Nasze wieloletnie doświadczenie pozwala nam skonfrontować wizję badacza w zakresie tego, co jest możliwe, z rzeczywistością. Jest to bardzo potrzebne, jeśli chcemy uniknąć problemów z rozliczaniem grantu. Co naturalne, Centra Transferu Technologii pomagają również znaleźć partnera biznesowego, który dołączy do projektu albo jako konsorcjant, albo jako partner. Pomagamy w tym zakresie ustalić zasady współpracy z takim podmiotem. W razie potrzeby szukamy także podmiotów, które zdecydują się na podpisanie listu intencyjnego. Listy takie są obecnie często wymagane na etapie składania wniosków jako weryfikacja i potwierdzenie potrzeby realizacji konkretnego projektu badawczego. Nasza współpraca nie kończy się na wsparciu w przygotowaniu wniosku o dotację. Tak naprawdę wtedy dopiero się zaczyna. Chciałabym podkreślić, że warto, aby specjalista z zespołu transferu technologii, broker czy business developer, który jest częścią takiego personelu CTT-u, był również stałym członkiem zespołu badawczego. Wtedy taka osoba na przykład z łatwością zidentyfikuje najlepszy moment na złożenie wniosku patentowego bez szkody dla procesu publikacyjnego. Broker doradzi także, jak zabezpieczyć relacje z personelem projektu, w szczególności tymi osobami, które nie są pracownikami uczelni, aby majątkowe prawa do rezultatów były odpowiednio zabezpieczone zgodnie z zasadami konkursu. Jest to bardzo ważny i często zaniedbywany aspekt. Należy podkreślić, że kierownik projektu jest zobligowany do podpisania ze studentami, doktorantami czy innymi badaczami spoza uczelni, w której realizowany jest grant, umów, które zabezpieczą kwestie własności intelektualnej. Brak takich umów może doprowadzić do wad prawnych, które utrudnią i skomplikują znacząco proces wdrażania i komercjalizacji. W tym aspekcie możemy pomóc jako CITTRU. Po otrzymaniu finansowania naukowiec może skorzystać z doradztwa brokera w zakresie możliwej ochrony prawnej i zdolności patentowej uzyskiwanych wyników badań. W ten proces angażujemy bardzo często rzecznika patentowego. Eksperta, który po zapoznaniu się z treścią publikacji naukowej może wydać opinię, czy opisane w niej wyniki mogą stać się podstawą jakiegoś wynalazku. Oczywiście należy to zrobić przed wysłaniem artykułu do recenzji. W tym samym czasie możemy mieć dwa produkty naukowe, publikację i patent. Warto to wykorzystać i warto o tym pamiętać. Wyniki projektów o potencjale praktycznym można włączyć w działania promocyjne i popularyzacyjne podejmowane przez zespół CITTRU.
Naukowiec może wspólnie z nami uczestniczyć w targach i konferencjach biznesowych. Możemy również zorganizować spersonalizowane spotkania branżowe z zespołem projektowym i firmami lub innymi podmiotami otoczenia społeczno-gospodarczego, z którymi naukowcy mogą planować dalszy rozwój innowacji i jej komercjalizację. Tak zwane spotkania branżowe są stałym elementem naszej oferty skierowanej do badaczy. Centrum Transferu Technologii angażuje się także w osiąganie wspomnianych wcześniej wskaźników, to jest zgłoszeń patentowych, patentów czy współpracy z podmiotami społeczno-gospodarczymi. Pomagamy tak osiągnąć te wskaźniki i je udokumentować, aby odpowiednio i dobrze rozliczyć w ostateczności grant. I na koniec, zgodnie z regulaminem własności intelektualnej, który mamy na uniwersytecie, naukowiec musi formalnie zgłosić do CITTRU swoje wyniki badań o potencjale aplikacyjnym. To oznacza, że prędzej czy później tak i tak się spotkamy. Ponadto w trakcie i po zakończeniu grantu naukowiec zainteresowany komercjalizacją swoich wyników będzie uczestniczył w tym procesie wspólnie z nami. Nie można go dobrze zrealizować bez zaangażowania badacza. Warto wspomnieć, że zaangażowanie w proces komercjalizacji to bardzo dobry sposób na czerpanie inspiracji do kolejnych projektów badawczych, a także sposób na zarabianie. I tutaj mała dygresja. W Uniwersytecie Jagiellońskim twórca innowacji otrzymuje 60% korzyści, jakie spłyną do uniwersytetu z tytułu np. wylicencjonowania wynalazku. Współpraca z otoczeniem społeczno-gospodarczym to także doskonały sposób na to, żeby pozyskać środki na rozwój własnego zespołu. Nie każdy wie, że CITTRU dysponuje również własnymi środkami na dofinansowanie badań, w szczególności tych, które są niezbędne w procesie komercjalizacji i które wpływają na podniesienie poziomu gotowości technologicznej. Warto skorzystać i z tej możliwości, zwłaszcza jeśli w ramach głównego grantu nie udało się osiągnąć wszystkich oczekiwanych przez partnera biznesowego rezultatów lub nie udało się odpowiedzieć na pytania, które w procesie negocjacji stawia potencjalny licencjobiorca. Zachęcamy do kontaktu z nami i skorzystania z naszego wsparcia i ekspertyzy.